Witam was bardzo serdecznie po długiej przerwie w grze Postal 2. Tak więc witam bardzo. Po długiej mojej przerwie w niegraniu. Trochę jestem taki nieogarnięty, ale pomyślałem, że coś wam nagram. No i pomyślałem, że to będzie kontynuacja Postala. Dobrze, no a właśnie, tak jak właśnie w poprzednim odcinku było, że specjalnie wam zostawię kościół, tak więc wyruszajmy. Czemu nie było mnie tak długo, czemu tak długo nie nagrywałem? Ponieważ byłem na wycieczce ze szkoły. Ze szkołą, może, tak. I po prostu nie było mnie te 4 dni, czy tam 5.
Ciekawe, czy mógłbym tym jednym ciosem przeciąć kilka osób?
Dlatego nic nie nagrywałem. Ja mam zatkany nos. Aha, no. I...
Natychmiast. Stój, bo strzelam!
Weź przestań, dobra.
O, w dupę!
<laughs> No, tak jak mówię trochę <laughs> mało, ponieważ jestem trochę taki nieogarnięty. Tak wiem, że to nagrywam ogólnie około godziny 14, ale no tak jakoś się złożyło, że jestem trochę niewyspany. No też na tej wycieczce była to też integracyjna wycieczka i no właśnie. I się zapoznawaliśmy i to było właśnie tak, że to była wycieczka polegająca na tym, że nazywa się Euroweek. Pewnie niektórym osobom to coś <clears throat> mówi, niektórym nie, ale powiem tym, którym to nic nie mówi. Jest to wycieczka polegająca na tym, że jedzie się klasą no gdzieś do jakiejś miejscowości, w którym to się odbędzie. I są wolontariusze, którzy no, są z innych krajów. Te kraje to...
O, ten szajs jednak działa.
Coś tam szło. Te kraje to jest na przykład Turcja, to jest na przykład Francja, Białoruś, nie wiem, Nie wiem co jeszcze. Może być chyba, no różne kraje po prostu. Azerbejdżan był i tak dalej. No i tam są różne zajęcia, na przykład była debata oksfordzka, taka jak to jest naprawdę prawdziwej takiej debacie. Różne były prezentacje krajów, więc poznaliśmy trochę kulturę i tych ludzi. Czy on ma święty granat?
Ta, wszyscy to mówią.
Jihad granat. <clears throat> Co jeszcze? Prezentacja krajów, praca w grupie z ludźmi z klasy były też najfajniejsze. To były chyba takie zajęcia, że siedziało się grupami i z ludźmi, właśnie z tymi wolontariuszami, można było z nimi chwilę porozmawiać i tak dalej. Oczywiście wszystko w języku angielskim. Cały czas, nawet mówił taki jeden Francuz, że jak nie będziemy mówić po angielsku, to zabije, prawda, tak dla śmiechu, chichu.
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
No więc można było chwilę porozmawiać, a potem była zmiana i kolejny wolontariusz przychodził i można było spokojnie z nim porozmawiać, tak? Tak więc naprawdę te zajęcia najbardziej mi się podobały.
Potwierdzam, podejrzany wychodzi z pubu, kieruje się na północ. Potwierdzam, podejrzany. Dobra, wychodzę właśnie do Johna. Czy mógłby mnie ktoś zluzować? Dobra, czy ktoś mi przyśle w końcu jakieś dobre żarcie?
Nieważne.
Czy ktoś mnie w końcu słyszy?
Chodźmy zatem do konfesjonału.
Ile będę tu siedział? Pobłogosław mnie, ojcze, że ciężko zgrzeszyłem. Naprawdę, no nie robię sobie ja. <laughs> Jestem grzesznikiem po byku.
Czy złożyłeś ofiarę na kościół?
Tak.
W takim razie odpuszczam ci grzechy, synu. Następny.
Dzięki. Może być. Czas do domu.
Czas do domu, dokładnie. No i te zajęcia na tym polegały. A teraz super moment, najlepszy, mnie to tak rozwala. Słuchajcie tylko.
O co ci chodzi? Własnego tyłka byś nie poznał.
Ej, kolego!
Jeśli nie jesteś częścią rozwiązania... Jasna dupa!
<laughs>
Odzyskujemy tę ziemię w imię Allaha. Szykujcie się na śmierć, niewierni. Wychodźcie, moi pokojowo nastawieni bracia. Czas na biczowanie o biblijnych rozmiarach.
Już czas chodzący w piżamach poganie.
No tak, więc mówiłem, to jest w sumie dla mnie najśmieszniejsze, ponieważ no nie wiem czemu, ale śmieszy.
A podobałoby ci się, gdyby to ciebie ktoś nazwał świrem?
No, dokładnie. Dobra, chodźmy. Z widełek. Oj. Dobra, zginął.
To nie jest taka głupia broń. Te widły. Łoho! Jeszcze grzysz. U.
Potwierdzam, podejrzany wychodzi z pubu, kieruje się na północ. Potwierdzam, podejrzany.
<laughs> Lepiej.
Jeżeli ktoś ma ochotę skasować trzy pary, wiem, co z nimi zrobić, może mi ktoś pomoże.
Jaka rzeźnia.
<laughs> Nikt nie jest chętny? Z was to panie policjanci.
Szybko! Trz.
Nie patrz się, starczy dla każdego.
Ile broni?
Jazda!
<laughs> Jest to dziewczyna. Dobra. Mam nadzieję, że tu żadnych dżihadów nie będzie. O, dobrze, zabiłem, bo miał jeszcze kurna koktajl Mołotow.
A ten za tatusia.
Dżihad. Dżihad granat. Fuck.
A ten za tatusia.
Damn it. No, chodźcie, chodźcie, cwaniaki. Pierdzielaj, pilnuj strzału. No gin, no. O kurna. Widać, że z nimi nie można gadać normalnie. Wow.
Au, mój prawikor!
Dobra, zginął. E? Heh, bombka. Kurde, coś się tnie. Ale nam to nie przeszkadza. Czy to jest wyjście? Zresztą, że tak. Tak. O kurna. Ja chcę wyprowadzić ten dżihad granat. Ja nigdy jeszcze go nie ogarnąłem. Dżihad granat!
A podobałoby ci się, gdyby to ciebie ktoś nazwał świrem?
Lolololol. Dobra. Grajmy dalej. Muszę sobie znaleźć życia, bo zaraz zdechnę. Zdechnę. No i co jeszcze do wycieczki, to bardzo fajnie było, bardzo mi się podobało. Zwłaszcza ta rozmowa właśnie z tymi wolontariuszami. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, że gra nie zagłusza. <clears throat> I filmik. Zajadam się chipsami.
Dostałeś autograf Gary'ego Colemana? Dostanę za niego niewielką fortunkę na Allegro.
Tak, niewielką fortunę. Słuchaj, czy te rzeczy nie stają się bardziej cenne po śmierci danej osoby?
Tak? A co?
No tak pytam.
<laughs> Ja tak, koleś. O, przepraszam. Jego epickie teksty. Zaczynamy środę. Zobaczymy, co będzie dzisiaj, co dzisiaj spotka kolesia.
Skoro już jestem w okolicy, chyba powinienem zostawić po staremu.
Że co?
Zobaczmy. Chyba muszę pójść tutaj.
Nie.
Dzień wyborów. System może i jest wadliwy, ale zagłosuję, bo zależy mi na tym. I choinka! Chyba nigdy nie jest za wcześnie na to, by wyposażyć dom w poważne zagrożenie pożarowe. Gdzie to było? A! Powinienem wziąć się do roboty.
Okej. Tak więc zaczynajmy. Środę. Pieśku. Czytam. Iha!
Oto bileci.
Nie, dobra. Głupie jest. Gazetka.
Podejrzewam, że ta kawalkada przejedzie bez żadnego incydentu spowodowanego faktem, iż wszystkie wozy w tym mieście to bezużyteczne, wybuchowe graty.
Dobra. Tak więc idźmy dalej. Idźmy dalej. Dalej, dalej. Tylko w którą stronę? A, okej. To zrobimy, zagłosujemy już od razu. Sobie. Uf. To jest chyba taka gra z dodatku, coś mi się tak zdaje. O.
No, to dopiero jest reforma systemu opieki społecznej.
Natychmiast się zatrzymaj.
Jeżeli ktoś ma ochotę, skasowałem tu trzy panny. Nie wiem, co z nimi zrobić.
A, daj!
Skasowałem tu trzy panny. Nie wiem, panie policjancie.
Pu!
Potwierdzam, podejrzany wychodzi.
Wow, Tak, wszyscy to mówią.
O Boże, ile staffu. Dobra. Oj, oj, oj. Okej. Głosowanie, głosowanie, głosowanie. Okej, no chodźmy. Głosowanie. No, co jest? U, jak się tnie. Głosowanie. Idźmy, idźmy.
Co za pojeb to projektował?
<laughs> Okej.
Cholera, nawet nie wiem, na kogo to było. Zdaje się, że ten świstek ciągle tam wisi, ale na pewno i tak go policzą. Psia krew! Nie udało się do końca, ale na pewno wiedzą, że miałem dobre intencje. Prościzna.
Okej, serio za to. Ja naprawdę mówię, jestem strasznie trochę niewyspany. Ale gramy. Gramy, nie czekam. To był chyba gdzieś shotgun. Oj. Jest. <laughs> I drugi. I co to jest? A, to jest moja kosa. Kosa. Nie ogarnąłem. Idziemy, tak? I chodźmy może po choinkę. Chodźmy po choinkę. Będzie lepiej chyba. Jak sobie wrócimy. Ta, chodźmy. Coś schudłeś. <laughs> Chwila. Biblioteka. To je, no tu chyba. Chipsy. Nie, dobra. Okej. Co? Jaki transparent. A biblioteka cały czas się jara. Ciekawe.
Uwaga!
Uwaga. Chwila. Chyba powinniśmy iść tu, nie?
Czy nie? Nie, policja. Tu. Choinka nawet. <laughs> Jakiś talerz papierowy, kurde. Nie, nie, ta gra jest chora. <clears throat> Zatem come on. Kupmy tą chojankę. O, uwaga. Nie, jedna tylko osoba, niestety.
Ała! To ten.
To ja. Nie jest się. I teraz nie wiem gdzie. Zawsze mam problem. Czy jak pójdę tędy? Tak. Nie no, może nie. Dobra, ogarniemy. Chojanka. Choineczko mała, masz małe. To nieważne. Hey kids, your parents are going to die? Yeah! Gdzie ta chojanka? Nie. <coughs> Przepraszam. Chyba tak trzeba zrobić. Tak. No jesteśmy z powrotem, bo musiałem coś zrobić niestety. No ale dobra. Nieważne. Co? Ujej. Dobra, udało się przeżyć. Może zróbmy jakieś małe zamieszanie?
Dobrze wysmażone pyszności.
Dobrze wysmażone pyszności. <laughs> Jezu. Die monster. Uwielbiam tą grę. No dobra, chodźmy po tą choinkę. I będzie spoko. Iść.
Hej, uważaj!
Choinka. Dobra. Dum, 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 dum. A, 5 kotków mam. Już 5. Ta gra jest chora.
Zbyt wysuszona. Nie ta.
Te teksty są rozbrajające.
Nie.
Jak się szuka tego, to jest epickie.
Nie.
On zaraz walnie jakiś tekst.
Nie sądzę.
O, to będzie dobre. Cicho.
Jaja se szmato robisz. Nie sądzę.
No zaraz będzie dobry tekst jeszcze.
Nie.
Koktajl Mołotow pił.
Nie ta.
Fajnie.
Niedobra. Nie sądzę.
Gdzieś to było. Czy to krowa? Wait, pamiętam z Apocalypse Weekend, że tak było. Jo. Ale opcja. Chwila. Apocalypse Weekend. Chwila. No, uwaga.
Orzesz! I jak to teraz wyciągnę?
Ja mam do tego taką bekę.
Dobrze.
O damn, nie, idę się tym pobawić. No chodź, no. Na wynos czy na miejsce? Ale chodźmy szukać tej chojanki. Jak to wygląda? Gol! Gol. Gdzie ona jest? No sam nie wiem. Ups, sorry. Pewnie za cicho mówię.
Już bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
No to nie moja wina.
To nie może się dziać naprawdę!
Niedobra dziewczynka.
Zbyt wysuszona.
Dobra, idźmy tędy. Ogarniemy. Donat. Ten kot. <laughs>
O, to będzie ta. Mam nadzieję, że ta szmata doceni syf, w jaki się wpakowałem.
O, filmik.
Te, Zyga! On się gapi na moją ulubioną chojankę!
Chojanka.
No to Wiesiek, co z tym robimy? Zrobimy to tutaj? Wiechu, otworzymy jego prezent?
Co?
Zrobię mu takie bobo, że będzie piszczał jak kurak!
Jak kurak.
Mów mi Tom Cruise.
Gdzie jest ten trzeci Wiochman?
Mów mi Tom Cruise. Wow. O, ten szajs jednak działa. A, o to chodziło.
Pa.
To ten.
Oh yeah. Uuu. Dobra.
Dobrze, że to jest nierdzewne.
Wiecie co, chyba na tyle będzie w tym odcinku dzisiaj.
A ten za tatusia.
Ponieważ
Już mi lepiej.
chcę zostawić dla was ostatnią misję. Jak zawsze chyba tak zrobię, będę tak robił cały czas. No i co mogę powiedzieć? Dziękuję za bycie ze mną. I zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy Wy. I do historii i przygód jakiego kolesia z Postal 2. Tak więc, jak zawsze proszę o subskrypcję, łapki w górę, bo to pomaga. I zapraszam was do kolejnego odcinka już niedługo. Siemanko.